Na skraju małej wioski rozciągał się gęsty, zielony las, który zdawał się nie mieć końca. Gdy tylko wchodziło się pod baldachim drzew, świat stawał się zupełnie inny. Światło słońca przebijało się przez liście, tworząc na ziemi plamy złotych i zielonych odcieni, jakby ktoś rozsypał farby. W powietrzu unosił się zapach mchu, sosnowych igieł i delikatnej wilgoci ziemi. Ptaki śpiewały swoje melodyjne pieśni, a w oddali słychać było cichy szum strumyka, który wił się jak srebrna wstążka wśród korzeni drzew. Las tętnił życiem. W koronach drzew wiewiórki przeskakiwały z gałęzi na gałąź, poszukując orzechów, a drobne sikorki świergotały wesoło, jakby prowadziły poważne rozmowy. Na polanach bawiły się zające, które ganiały się wśród traw, a przy strumyku piły wodę rodziny saren, uważnie nasłuchując, czy w pobliżu nie czai się lis. Zwierzęta żyły w harmonii, jakby każde z nich wiedziało, że ich życie splecione jest jak nitki w delikatnej pajęczynie. W tym lesie mieszkała mała dziewczynka o imieniu Frania. Była towarzyska i pełna energii, a jej oczy błyszczały, jakby ukrywały tysiąc opowieści. Miała długie, jasne włosy, które zawsze były lekko rozwichrzone, bo Frania nie lubiła spędzać zbyt dużo czasu na czesaniu. Wolała biegać po łąkach i zbierać kwiaty. Jej policzki były różowe od ciągłego biegania, a na nosie widniało kilka piegów, które wyglądały jak złote kropki rozsiane przez słońce. Frania uwielbiała przyrodę i często godzinami wpatrywała się w krople rosy na pajęczynach lub wsłuchiwała w delikatne dźwięki wydawane przez ptaki. Tego dnia Frania postanowiła odwiedzić swoich leśnych przyjaciół. Zawsze nosiła ze sobą mały plecak, w którym trzymała drobne smakołyki: orzechy dla wiewiórek, jabłka dla saren i chleb dla ptaków. Gdy dotarła do polany, gdzie zwykle się bawiła, usłyszała cichy szelest w trawie. Kto tam? Zapytała, nachylając się nad źdźbłami. Z trawy wyłonił się mały jeżyk. Był niezwykle uroczy. Jego kolce połyskiwały w promieniach słońca, jakby były posypane srebrnym pyłem, a czarne oczka wyglądały jak małe paciorki.
Na końcu jego różowego pyszczka widać było kroplę wody, którą najwyraźniej właśnie pił. Cześć, Franiu, powiedział Jerzyk. Co tu robisz tak wcześnie? Przyszłam odwiedzić las i wszystkich moich przyjaciół, odpowiedziała z uśmiechem. Jerzyk uśmiechnął się, choć jego pyszczek nie zmieniał się zbytnio, bo jeże nie miały w zwyczaju szeroko się uśmiechać. A czy pamiętasz, co dziś za dzień? Zapytał, przekrzywiając główkę. Frania zastanowiła się chwilę, a potem pokręciła głową. Nie wiem, a co to za dzień? Jerzyk obrócił się wokół siebie, jakby chciał coś sprawdzić, a potem spojrzał na Franię z powagą. Dziś jest dzień dziękczynienia lasu, powiedział. To dzień, w którym wszyscy mieszkańcy lasu dziękują sobie nawzajem za to, że mogą żyć w harmonii i przyjaźni. Frania poczuła ciepło w sercu. To wspaniałe! Jak mogę wziąć w tym udział? Jerzyk uśmiechnął się swoim jeżowym sposobem. Pokażę ci, ale najpierw musimy odwiedzić kilka miejsc, gdzie czekają na nas moi przyjaciele. Frania i Jerzyk ruszyli razem w głąb lasu. Po drodze dziewczynka chłonęła każdą chwilę. Patrzyła na migoczące promienie słońca, które tańczyły na liściach jak złote iskierki. Słuchała śpiewu ptaków i starała się zapamiętać każdą melodię. Czuła delikatny zapach kwitnących kwiatów i chłodną woń mchu. Widzisz te motyle? Zapytał Jerzyk, wskazując na grupę kolorowych stworzeń, które wirowały wokół kwiatów. Tak, odpowiedziała Frania z zachwytem, patrząc na ich skrzydła. Każdy z nich ma swoje zadanie, tłumaczył Jerzyk. Jedne zapylają kwiaty, inne po prostu przynoszą radość swoim pięknem. Wszystko w lesie ma swoje miejsce. Wkrótce dotarli do polany, gdzie czekały na nich sarny. Frania wyciągnęła z plecaka jabłka i podała je zwierzętom, które ostrożnie podchodziły, by je zjeść. Dziękujemy, Franiu, powiedziała jedna z saren, kłaniając się elegancko. Proszę bardzo, odpowiedziała dziewczynka z uśmiechem.
Gdy Frania i Jerzyk dotarli nad strumyk, dziewczynka od razu zauważyła, jak pięknie wszystko wokół wyglądało. Woda płynęła spokojnie, ale co jakiś czas tworzyła małe wiry, które skrzyły się w słońcu jak miniaturowe tęcze. Na brzegu rosły paprocie, których liście kołysały się delikatnie w rytm podmuchów wiatru, jakby tańczyły w leśnym balecie. Jerzyk zatrzymał się i spojrzał na dziewczynkę. Teraz, Franiu, spróbujemy zrobić coś wyjątkowego. Wyostrzysz swoje zmysły. Zamknij oczy i posłuchaj. Nie śpiesz się. Spróbuj zauważyć wszystko, co słyszysz. Frania usiadła na miękkim mchu i zamknęła oczy. Najpierw dotarł do niej wyraźny szum strumyka. Cichy, delikatny, jakby ktoś opowiadał historię w języku, którego trzeba się jeszcze nauczyć. Potem usłyszała coś więcej. Delikatne pluski wody, gdy małe rybki skakały nad powierzchnię. A jeszcze dalej słyszę ptaki, zawołała podekscytowana. Ćwierkają w różny sposób. Jeden śpiewa szybko, jakby się śpieszył, a drugi spokojnie, jakby śpiewał kołysankę. Jerzyk uśmiechnął się i powiedział: Świetnie, Franiu. Las to wielka orkiestra. A teraz otwórz oczy i spróbuj zobaczyć rzeczy, które wcześniej mogły umknąć twojej uwadze. Frania rozejrzała się. Na pierwszy rzut oka widziała tylko strumyk i drzewa. Ale gdy zaczęła przyglądać się uważniej, zauważyła drobne szczegóły. Na jednym z kamieni w strumyku przysiadła ważka. Jej skrzydła połyskiwały na srebrno, jakby były utkane z najcieńszych nici. Wśród traw dostrzegła maleńkie biedronki wspinające się na źdźbła, a w oddali zobaczyła zająca, który z nieśmiałością wychylał się zza krzaka. Ten las jest taki piękny, powiedziała zachwycona. Wszystko tutaj żyje i ma swoje miejsce. Jerzyk spojrzał na nią poważnie. Właśnie o to chodzi, Franiu. Czasem w codziennym biegu zapominamy, żeby patrzeć uważnie. A kiedy spojrzysz naprawdę, zobaczysz cuda, które są wokół ciebie.
A co dalej? Zapytała dziewczynka. Teraz spróbuj poczuć zapachy. Zamknij oczy i wdychaj powietrze. Co czujesz? Frania zamknęła oczy i wciągnęła głęboko powietrze. Czuję zapach mokrej ziemi i coś słodkiego, jak kwiaty. Otworzyła oczy i spojrzała na Jerzyka. To miodunka! Widziałam ją wcześniej na polanie. Jerzyk uśmiechnął się zadowolony. Bardzo dobrze. W lesie jest mnóstwo zapachów. Niektóre są mocne, jak żywica z drzew, a inne delikatne, jak zapach mchu po deszczu. Każdy z nich opowiada historię o tym, co dzieje się wokół nas. Frania była zachwycona. Czy mogę teraz czegoś dotknąć? Zapytała. Oczywiście, tylko bądź delikatna, powiedział Jerzyk. Frania wyciągnęła rękę i dotknęła miękkiego mchu. Był chłodny i delikatny, jak puszysty dywan. Potem przejechała palcami po korze drzewa. Była chropowata i pachniała lasem. Kiedy dotknęła małego kwiatka, poczuła, jak płatki są cienkie i aksamitne, jakby mogły się rozpuścić pod jej palcami. To niesamowite, powiedziała z zachwytem. Jerzyk spojrzał na nią z błyskiem w oku. Franiu, teraz wiesz, że las to nie tylko miejsce do biegania i zabawy. To magiczny świat pełen dźwięków, zapachów, kolorów i faktur, które mogą cię wiele nauczyć, jeśli tylko się zatrzymasz i uważnie rozejrzysz. Frania czuła, że odkryła coś naprawdę wyjątkowego. Od tej chwili wiedziała, że każdy spacer po lesie może być nową przygodą, jeśli tylko otworzy swoje zmysły i pozwoli sobie zobaczyć, usłyszeć i poczuć wszystko, co kryje się wokół. Tego dnia Frania nauczyła się dziękować za wszystkie małe rzeczy, za przyjaciół, za przyrodę, za każdy zapach, widok i dźwięk, które otaczały ją w lesie. Zrozumiała, że wdzięczność to coś więcej niż słowo. To uczucie, które sprawia, że świat wydaje się jaśniejszy i piękniejszy. W sercu poczuła, że las odwdzięcza się jej ciepłem i spokojem, jakby chciał powiedzieć: cieszę się, że mnie zauważasz.
Każdy krok, który stawiała w drodze powrotnej do domu, był pełen lekkości, jakby ziemia sama ją niosła. W głowie przypominała sobie wszystkie dźwięki, kolory i zapachy, które poznała tego dnia. Myślała o tym, jak wiele radości daje uważność i jak wiele cudów można znaleźć, jeśli tylko spojrzy się na świat z otwartym sercem. Kiedy dotarła do domu, usiadła na schodach i spojrzała na zachodzące słońce, które malowało niebo w odcieniach różu, pomarańczu i złota. Czuła, że jest częścią czegoś większego, czegoś pięknego i pełnego harmonii. Wzięła głęboki oddech i powiedziała cicho: Dziękuję za ten dzień, za las, za przyjaciół i za wszystko, co dziś zobaczyłam i poczułam. Tego wieczoru Frania zasnęła z uśmiechem na twarzy, wiedząc, że od teraz zawsze będzie pamiętać o dniu dziękczynienia lasu. A w jej sercu rozgościło się coś nowego, ciepłe, kojące uczucie wdzięczności, które obiecała pielęgnować każdego dnia.